Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał związany z Warszawą, lecz tym razem nie będzie on związany z wizją nowych wieżowców, a ze stworzeniem nowego zielonego placu przed Pałacem Kultury i Nauki. Cel jest taki, aby usunąć część betonowych powierzchni, a w ich miejsce wprowadzić zieleń. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie whitemed kropka p l pod tytułem Plac Centralny w Warszawie. Wkrótce ruszy budowa. Autorstwa pana Kamila Białasa oraz artykuł na stronie urbanity kropka p l pod tytułem Zielona metamorfoza Placu Defilad. Powstaje plac centralny w ramach nowego centrum Warszawy. Autorstwa pana Piotra Maślaka. Plac centralny ma obejmować środkową część placu Defilad. Jak czytamy na stronie urbanity kropka p l, w ramach programu Nowe Centrum Warszawy planowana jest redukcja betonu i asfaltu, a w zamian pojawi się ponad sto nowych drzew, tysiące krzewów, trawniki i miejsce z wodą. Przebudowa placu Defilad będzie kolejnym elementem zmian w ramach tego programu. Koncepcja przebudowy placu Defilad zakłada, że przed Pałacem Kultury i Nauki powstanie miejsce na codzienne spotkania mieszkańców oraz organizację wydarzeń kulturalnych. Zmiany zakładają połączenie centralnej części placu Defilad z parkiem przy ulicy Świętokrzyskiej. Nieregularny układ chodników i zieleni odwzoruje sieć dawnych ulic i zarys budynków, a trawniki mają przypominać miejsca, w których stały kamienice. Projekt przewiduje także wykonanie obrysów dawnych kamienic z wielkoformatowych płyt kamiennych w różnych wybarwieniach. Na placu znajdą się trawniki o łącznej powierzchni kilku tysięcy metrów kwadratowych, a projekt zakłada posadzenie ponad czterdzieści gatunków roślin cebulowych i gatunków bylin, jedenaście gatunków krzewów oraz sto dziewięć drzew. Wykonawcą inwestycji będzie firma Balzola. Oferta firmy została uznana za najkorzystniejszą podczas przetargu i opiewa ona na sześćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte miliona złotych. Wykonawca przebudowy placu Defilad będzie miał czternaście miesięcy na realizację inwestycji. Plac Centralny jest częścią szerszego projektu w ramach nowego, bardziej zielonego centrum Warszawy. Miasto już przeprowadziło renowację pobliskiego Ronda Dmowskiego, na terenie którego pojawiły się nowe drzewa, krzewy i kwiaty, a także wygodne przejścia dla pieszych. Planowana jest między innymi jeszcze renowacja ulicy Chmielnej czy Złotej. Ogólna betonoza w centrach miast jest dość częstym zjawiskiem.
Dobrze, że Warszawa zaczyna powoli zmieniać ten krajobraz. Im więcej zieleni w mieście, tym lepiej. Plac Defilad przez lata był niezagospodarowany. Obecnie budowane jest tam między innymi muzeum, co do którego wyglądu ogrom warszawiaków podchodzi dość negatywnie. Dwa lata temu na moim kanale pojawił się materiał dotyczący Wielkiego Parku wokół Pałacu Kultury. Jednak ten pomysł nie będzie zrealizowany. Można powiedzieć, że Zielony Plac Centralny będzie małą namiastką planów tej ogromnej zielonej przestrzeni. Uważam też za dobry pomysł, aby odwzorować kształtem kamienice, które stały w tym miejscu jeszcze przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem. Jest to pewien ukłon w kierunku przedwojennej Warszawy. A wy co o tym sądzicie? Proszę o napisanie opinii w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.